A teraz zobaczycie numer z tym. Ale wrócimy do tego za chwilę. Masz może monetę?
Mam.
Pożycz.
Ale oddaj.
Podpisz. W ten sposób, jeśli kiedyś ją znowu zobaczysz, będziesz wiedział, że to ta. Ale do monety wrócimy za chwilę, bo jak pamiętasz, mamy tu coś jeszcze, mianowicie to coś. Wystaw proszę rękę. Uwaga. Jak myślisz, co jest w środku?
Nie powiesz mi, że moneta.
<laughs> Nie no, jak moneta? Oczywiście, że nie. W środku jest jeszcze jedno pudełko. Czy jak to nazwać? A w tym pudełku mamy...
Pudełko.
Nie, woreczek. A w tym woreczku... Zgadnij.
Monetę.
Monetę. Tylko sprawdźmy jaką. Wystaw dłoń. Czy jest to twoja podpisana moneta?
No, to jest moja moneta. Oddawaj.
Jest.